A mi już to miga przy tym, przy kawie, nie?
Mhm.
Jestem, ej, trzeba zrobić, jestem ciekawy, co by się stało, jakbyśmy mieli... Jedziesz, jedziesz, jedziesz i nagle taki czarny ekran ci wyskakuje.
Tak.
No, cztery godziny później.
Adam powstał z martwych.
A ty co?
Nic.
Ty, kurde, w prawo jedzie. Jak to Denku ma.
Jedziemy z San Francisco do Las Vegas.
Ej, zrobił, zrobiłbym kółko w Las Venturas i później do, San, do Los Angeles.
Po co to komu?
Żeby nabić sobie pieniążki.
A dawaj, dawaj tutaj, dawaj tutaj na to. Na budowę.
Dzięki, że mi teraz powiedziałeś.
Bo to tam masz wjazd przecież od góry. Spróbuj truckiem.
Jadę sto dwa, jadę sto dwadzieścia, a weź tu zawróć.
A spróbuj tam truckiem wjechać, bo tam jest gdzieś taki zjazd.
Truckiem, dobra. O kurde, tu jest... Jestem ciekawy, jak ja mam ci... Halo? Mam naczepę za przycie... Mam naczepę ciężko mi spada mi auto.
Aha.
Nie wjadę ci tu, bo tu jest tak zrobione, że są płoty, nie?
No właśnie widzę, bo oni tutaj usunęli już to i no przestawili.
Wydzielające.
Usunęli.
Jadę na, naokoło tych płotków. Poczekaj, bo może zaraz...
Zobaczysz na nagraniu, co ja zrobiłem.
Ten się pewnie na prostej drodze wywali.
Nie. Zobaczysz na nagraniu, co ja zrobiłem.
Nie, jeszcze. Gdzie jesteś? O! Przyczepę mi wywaliło! Ej!
<laughs>
O! <laughs>
Przyczepa mu spierdala.
Halo! <laughs> Chłopie, normalnie zakręciłem, nie? I mi przyczepa zaczęła uciekać. Szybsza ode mnie jest, Kubana.
<laughs> Jak to wyglądało? Stój!
Gdzie ty?
Ej, wytłumaczysz mi to.
<laughs>
Na cholerę im są gąbki na to, na fabrykę kolejową?
No, a ja mam magnesy na lodówkę, to jeszcze. No kurde!
<laughs> Zbudował.
No zobacz, rozwaliłem ją.
Jakbyś zobaczył to na, na nagraniu, co zrobiłeś, kurwa.
Fabryka. Ja widziałem. Rozładuj. No, magnesy na lodówkę też im się przydadzą. Rozdadzą dzieciom.
Poczekaj, gnojcu, bo nie mogę jeździć.
Jadę zmienić trucka.
Nie, to dawaj, e, stój, bo... Stój, bo pojedziemy razem do Las Venturas, do tego jednego miejsca.
Czekaj.
Uwaga, ile zarobiłem? Wow, osiemset dwanaście polskich cebul. Cyk, rozwalam im to. Elo.
E, e Lubina.
Gdzie ty pojechałeś, Fred? No nie, znowu mi skacze przyczepa jak wary. I zaraz znowu będę pościg za przyczepą robił. Elo. Patrz, co hop robi. I cyk. No.
Adam, możesz się ogarnąć, czy nie?
Mm. Cicho tam.
Dzięki.
Ja coś robię? Nie. Ej, buldożerem byśmy pojechali.
Pojedź wywrotką.
Aha. Fajnie. Podpiąłem przyczepę i mi pisze, że to jest wywrotka.
A jak to się nazywa? To jest wywrotka.
Dobra, teraz ty kieruj, bo ja znowu zaraz. Cyk z pierwszej osobówki, powolutku. No hop. Jak ty chcesz tu wjechać? Jaki łeb. Ja jadę gdzie? Ja jadę na drugi koniec. Tam będzie lepiej.
To jest jednak tylko dla poniaczy.
Hop, co robi? <laughs> No jak ty chciałeś tam wjechać?
Szybko.
O luju, co tu się dzieje? Auta na sobie skaczą.
E, tutaj, moi kochani widzowie, widzicie gwałt. Jak wygląda gwałt na tym serwerze przyczep.
Ej, tu jest niby ten, ciężarówka, a tu nic nie mogę załadować.
To jest szpital, dzbanie.
Ale gówno. Ale tu jest... A jest, szpital Fort Carson, załaduj. Jakieś leki bym mógł przewieźć?
Ta, wywrotką. Mhm.
Yy, puszki. Jak, ja, ja mam jakieś puszki, hopie. Biorę puszki. Ładuj.
Ja biorę, ja biorę to, mm, pocztę, nie wiem na cholerę poczta im, ale...
Minuta mi została jeszcze. Te puszki są takie ciężkie?
dwadzieścia cztery sekundy.
<laughs> A ja mam pięćdziesiąt.
Nie wiem, szczerze mówiąc, od czego to zależy ten licznik, bo on jest powalony.
Tak.
Ja nie wiem w ogóle, po co w szpitalu zbierali puszki, nie?
A po co pocztę? Ja tu czekam na ciebie.
To też nie wiem.
Poczekam po, i pojedziemy sobie konwojem. Oczywiście ja prowadzę.
Przed most podjedź, bo ja będę skrótem je-, albo dobra. Żeby nie było, że odwalamy, że coś takiego.
No.
Zaraz będzie. Perfekcyjnie drogą pojadę. Co jest? Czemu to ma taki opóźniony skręt?
No, mój w ogóle nie hamuje truck.
A mój wo-, a mój skręca z opóźnieniem.
No bo ty masz tego samego, no to powiem ci tyle, on w ogóle nie hamuje. Musisz hamować wcześniej.
No. Poczekaj, spróbuję hamować. O kurde, z siedemdziesięciu na sześćdziesiąt dziewięć od razu było. To niezłe hamowanko. Hopie, z pierwszej osobówki jedź, to są dopiero wrażenia.
No.
Aha, to nieźle. Towar puszki, kategoria odpady. Hopie, bo chyba nie wyrobiłem się.
<laughs> Ja się wyrobiłem, Jezu. I to jeszcze na F jeden ja jadę i ja tak robię, żeby się zmieścić.
No ja... Ja też jeżdżę na pierwszą osobówkę. O, nasz przystanek. Jak ja go kocham, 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 to nieźle.
Gocha czy złote?
Gocha. Ja jadę sto dziesięć kilometrów na godzinę, nie? I cię dogonić nie mogę.
Ja sto osiem.
Prowadzę dziesięć osiemdziesiąt.
Ja jadę sto osiem i kurwa ty mnie dogonić nie możesz.
Mi już licznik zaczął wariować, nie jest sto siedem, sto osiem i się tak przewraca. O, pan policjant w porządku pilnuje.
Mobilki, mobilki, miśki suszą na cztery.
Ej, moje auto traci moc.
A jedziesz obładowany?
No.
To się nie dziw, kurwa.
<laughs> Jak ten leci, nie? Ja z pierwszej osobówki widzę, jak ty jedziesz. Dzięki, że mi powiedziałeś, że skręcamy. Driftem! Elo!
<laughs> Powiedziałeś, powiedziałeś, że to, że widzisz, jak ja jadę, no to...